Neuroprzywództwo. Liderstwo, które zaczyna się w układzie nerwowym. Neuroprzywództwo to podejście do zarządzania, które bierze pod uwagę to, jak naprawdę działa ludzki mózg. To wiedza o tym, jak tworzymy myśli, decyzje, emocje i siebie nawzajem. Bo każdy lider, świadomie lub nie, wpływa na kreację ludzi, z którymi pracuje. Kreacja ludzi przez lidera. Słowa lidera, jego ton, sposób reagowania i obecność nie są neutralne. Mózg pracownika w każdej sekundzie ocenia, czy jestem tu bezpieczny, czy mam przestrzeń, żeby się rozwijać. Lider może aktywować w ludziach poczucie sprawczości, kreatywność i zaangażowanie, albo lęk, zamrożenie i minimalizowanie ryzyka. Neuroprzywództwo pomaga świadomie tworzyć takie środowisko, w którym ludzie mogą się rozwijać. Sieć zadaniowa mózgu. Kiedy koncentrujemy się na zadaniu, aktywuje się sieć zadaniowa mózgu. System odpowiedzialny za logikę, planowanie, analizę i wykonywanie zadań tak, aby być skutecznym. To tryb działania, w którym liczą się cele, kroki, struktura i klarowność. W tym trybie jesteśmy bardziej reaktywni. Dbamy o terminy i dowiezienie zadań. Lider, który potrafi aktywować tę sieć u zespołu, tworzy poczucie kierunku, stabilności i konkretu. Sieć spoczynkowa mózgu. Ale mózg nie pracuje tylko zadaniowo.
Gdy zatrzymujemy się, odpływamy myślami, marzymy, wyobrażamy sobie przyszłość, aktywuje się sieć spoczynkowa. To w niej powstają nowe pomysły, to tu dostępna jest empatia i zdolność do widzenia szerokiego obrazu. Lider, który rozumie rolę sieci spoczynkowej, daje ludziom przestrzeń na twórczość, refleksję i regenerację. To tam rodzą się najbardziej przełomowe idee. Równowaga między sieciami to nowoczesne przywództwo. Największą kompetencją neuroprzywództwa jest umiejętność przełączania się między siecią zadaniową a siecią spoczynkową i pomaganie w tym innym. To balans między działaniem a refleksją, między reaktywnością i kreatywnością, między strukturą a intuicją. Lider, który potrafi pracować z tymi trybami mózgu, kreuje środowisko, w którym ludzie są jednocześnie skuteczni i twórczy. Emocje i inteligencja emocjonalna. Kiedy menedżer uczy się rozumieć swoje emocje, rozwijają się jego kompetencje. Komunikacja, bo potrafi mówić jasno, bez napięcia. Decyzyjność, bo nie działa pod wpływem impulsu. Empatia, bo widzi emocje innych bez lęku. Odporność psychiczna, bo zna swoje reakcje i wie, jak wracać do równowagi. Zarządzanie zespołem, bo tworzy środowisko bezpieczeństwa i dialogu. To emocje otwierają te umiejętności, a nie odwrotnie. Emocje to nie problem do ukrycia, to informacja. Złość mówi o granicach, lęk o potrzebie bezpieczeństwa, smutek o stracie, a radość o kierunku, w którym chcemy iść. Menedżer, który potrafi je rozpoznawać, zdobywa najcenniejszą kompetencję – samoregulację, a od niej zaczyna się wszystko.
Sztuka zadawania pytań. W świecie, w którym wszyscy szukają odpowiedzi, prawdziwą moc ma pytanie. Bo dobre pytanie nie zamyka rozmowy, ono ją otwiera. Pytania są jednym z najbardziej niedocenianych narzędzi liderów. Nie po to, by kontrolować, ale po to, by uruchamiać myślenie, budzić odpowiedzialność, poruszać emocje, a czasem pokazać ludziom, że mają w sobie więcej zasobów, niż im się wydaje. Dobre pytanie nie daje gotowej drogi. Dobre pytanie pozwala człowiekowi odnaleźć jego własną. Najsilniejsze pytania mają trzy cechy. Są proste, bo prostota omija obronę. Są otwarte, bo wtedy mózg pracuje twórczo. Są zadane z ciekawością, a nie z oceną. Gdy pytasz z ciekawością, tworzysz przestrzeń bezpieczeństwa, a w niej ludzie zaczynają myśleć szerzej, głębiej, odważniej. Pytanie może zmienić perspektywę w sekundę. Co naprawdę jest tu ważne? Co wiesz o sobie, czego jeszcze nie powiedziałeś? Co chcesz, żeby zostało po tej decyzji? To nie są pytania o fakty. To pytania, które dotykają świadomości. I właśnie dlatego rozwijają kompetencje, bo przenoszą człowieka z autopilota w świadomy wybór. Liderzy, którzy potrafią zadawać pytania, nie budują zespołów zależnych od siebie. Budują ludzi, którzy potrafią myśleć. Bo pytanie to nie narzędzie, to zaproszenie do rozwoju, do odwagi, do odkrycia siebie. Neuroprzywództwo jako kreacja przyszłości. Neuroprzywództwo to nie moda. To kierunek rozwoju, w którym zaczynamy rozumieć, jak głęboko wpływamy na siebie nawzajem. Kiedy lider świadomie pracuje z mózgiem, swoim i ludzi, tworzy warunki do wzrostu autonomii, motywacji i poczucia sensu. A wtedy zespół nie tylko wykonuje zadania, on kreuje przyszłość.